To jest nasza rodzina. Zupełnie jak inne rodziny, które znam. Czasem świetnie przewidujemy i wszystko potrafimy. Choć czasem łatwo nas zaskoczyć i zadziwić.
W kwietniu ruszyliśmy z kampanią społeczną na rzecz osób chorych na epilepsję pod hasłem Nie jesteś sama, nie jesteś sam. Jej głównym nośnikiem jest spot reklamowy Dziecinnie Prosty, który pokazuje chorych na epilepsję jako ludzi aktywnych zawodowo, mających własne rodziny, takich jak wszyscy inni. Czy sądzicie, że takie pokazanie chorych na epilepsję może spowodować, że ten społeczny strach przed tą chorobą zostanie chociaż troszeczkę zmniejszony? Agnieszko.
No, taki był główny cel kampanii. Generalnie odstygmatyzować padaczkę. Chory na padaczkę może pracować, posiadać rodzinę, cieszyć się życiem, mieć kontrolowane napady. W ramach tego, jeżeli ten napad nastąpi, można zrobić dziecinnie prosto parę rzeczy, parę kroków po to, żeby pomóc choremu. Nie trzeba się tego bać. To był główny cel kampanii. Przybliżyć osoby chore na padaczkę społeczeństwu. Powiedzieć, hej, oni są tacy sami jak wszyscy.
Moje doświadczenie z zmianą podejścia do choroby, z zmianą wizerunku osób chorych na jakąś określoną, stygmatyzującą chorobę mówi, że przed nami jeszcze bardzo, bardzo długa droga. Niestety większość społeczeństwa postrzega osoby z epilepsją jako nie tylko chorych niepełnosprawnych, ale również niepełnosprawnych intelektualnie, niepełnosprawnych emocjonalnie, psychicznie, takich, których w zasadzie należy się obawiać. Identyfikujemy to z ciężkim poziomem niepełnosprawności, gdy tymczasem większość tych ludzi jest wokół nas. To zadziwiające, ale nie zdajemy sobie sprawy, że aż 1% naszego społeczeństwa doświadcza choroby, o której nie chcemy mówić, nie chcemy widzieć, których się boimy, którzy ukrywają to, jak bardzo choroba wpływa na ich codzienność. Oni normalnie funkcjonują, oni normalnie żyją, oni normalnie funkcjonują intelektualnie, mają rodziny, domy, ale boją się przyznać. Ich nie ma. Ich po prostu w naszej świadomości nie ma.
Alicjo, w materiałach dodatkowych, które promowały tę kampanię, pokazywaliśmy Ciebie, osobę, która pomimo choroby, pomimo epilepsji jest osobą aktywną. Pod tymi materiałami bardzo często pojawiały się komentarze mówiące o tym, że wszyscy gratulują Ci odwagi, że naprawdę uważają, że Twoja otwartość jest czymś wyjątkowym. Czy uważasz, że to nie jest trochę tak, że nie tyle społeczeństwo alienuje chorych, ale to chorzy jednak siebie też w dużym stopniu alienują od społeczeństwa?
Przede wszystkim ja nie uważam, że ja jestem jakąś prywatną bohaterką. Po prostu od samego początku podchodzę do tej choroby jak do każdej innej. Tak jak cukrzyk mówi po prostu w towarzystwie, że jest cukrzykiem, tak ja mówię w towarzystwie, że jestem epileptykiem. I uważam, że po prostu powinniśmy wyjść z takiego założenia. Wszystkie osoby, które gratulują, które starają się mnie wspierać i właśnie podają taki argument, że one mnie podziwiają, bo same by nie mogły, trzeba zrozumieć, że każdy z nas po prostu ma inne doświadczenia i to, co one mówią, przede wszystkim wynika z ich doświadczeń. Bardzo często tych negatywnych, podyktowanych po prostu stereotypami.
Czy uważacie, że nadal istnieje taki duży rozdźwięk pomiędzy tym, jak wygląda poziom edukacji i wiedzy na temat epilepsji w dużych miastach versus w małych miejscowościach?
Musimy pamiętać, że zmiana świadomości społecznej zawsze powstaje najwcześniej w dużych społecznościach, w społecznościach akademickich, społecznościach, które są lepiej wykształcone, które są bardziej otwarte na zmiany. Zawsze w mniejszych społecznościach, w lokalnych społecznościach wiejskich, w których ten przepływ informacji jest mniejszy, w których jest mniej wydarzeń czy możliwości doświadczania zmian, których mają mniej możliwości poznawania nowych osób, ta zmiana będzie następowała wolniej.
A czy sądzisz, Alicjo, że chorzy w dużych miastach, mający szerszy wachlarz możliwości, również zawodowych, chętniej mówią o tym również w pracy, że są osobami cierpiącymi na epilepsję, czy jednak nadal ten dysonans małe miasteczka, małe społeczności istnieje od strony chorych?
Pracując z pacjentami, mam takie poczucie, że świadomość chorego na padaczkę jest zupełnie inna niż świadomość chorego, dajmy na to, na cukrzycę czy na przykład na stwardnienie rozsiane. Te stereotypy, które gdzieś tam w głowie były zakorzenione już od najmłodszych lat, one teraz pokutują.
O padaczce się nie mówi, mimo tego, że to jest najczęściej występująca choroba przewlekła neurologiczna. Ja nie przypominam sobie takich społecznych kampanii, na przykład z Ministerstwa Zdrowia, które w jakiś sposób odczarowywałyby tą chorobę. W związku z tym, niezależnie od tego, czy to jest osoba z małego miasta, czy to jest osoba z wielkiej metropolii, te stereotypy są. Im dłużej one są, tym one są jakby przekazywane z pokolenia na pokolenie. Trzeba pamiętać o tym, że żyjemy w XXI wieku, a w takich krajach jak na przykład Chiny czy Indie padaczka nadal jest powodem do tego, żeby nie zawierać małżeństw. W latach 70. w Wielkiej Brytanii był przepis, że osoba z padaczką nie może zawierać związku małżeńskiego. W związku z tym, niezależnie od tego, czy mówimy o tym, że jest to wielkie miasto, czy to jest kraj europejski, czy małe miasteczko, nadal stereotypy funkcjonują. No i naszą rolą jest po prostu obalanie.
A Agnieszko, czy te stereotypy też funkcjonują w świecie biznesu? Wiemy, że bodajże 40% chorych na epilepsję podejmuje pracę zawodową. To jest niezwykle mały procent. Jeśli chodzi o tą kwestię, czy pracodawcy, jakie jest twoje zdanie? Czy uważasz, że pracodawcy boją się zatrudniać osób chorych na epilepsję? Czy to jest tak, że może w pracy wtedy taka osoba będzie jakąś sensacją dla pozostałych pracowników?
Znaczy ja myślę, że to działa w dwie strony. Ponieważ mamy tak małą wiedzę o epilepsji, to z jednej strony pracodawcy już wiedząc, bo oczywiście niektórzy nie wiedzą, ataki są dobrze kontrolowane, więc nikt nie ma obowiązku powiedzenia pracodawcy, jestem chory czy choruję na epilepsję. Jeżeli już wiedzą, to boją się konsekwencji, bo nie znają tej choroby, nie znają możliwości przebiegu, możliwości kontroli. Z drugiej strony chorzy na padaczkę sami siebie ograniczają. To jest to, o czym mówiłaś poprzednio. Boją się wyjść do społeczeństwa, boją się powiedzieć, tak, jestem chory, tak jak powiedziała Alicja, nikt nie ma już teraz problemu, żeby powiedzieć, tak, mam cukrzycę, czy biorę insulinę. Nie jest to jakimś ani wstydem, ani sprawą super tajemną nawet w pracy. To w przypadku padaczki jeszcze takie znamiona są.
Jeszcze tutaj takie może uzupełnienie. Pandemia COVID-19, kiedy wszyscy pracowaliśmy nagle z dnia na dzień, musieliśmy przejść na pracę zdalną. Przecież praca zdalna jest idealna dla epileptyka, ponieważ jest on w swoim środowisku, czuje się bardzo komfortowo. W momencie, kiedy czuje się danego dnia gorzej, po prostu może odpocząć w każdej chwili, w której stwierdzi, że to już jest ten czas. W związku z tym nie musi jeździć do biura, pracodawca nie musi się martwić o to, że nie wiem, zdarzy się jakiś wypadek, za który on będzie musiał odpowiedzieć. Więc podpowiedź też dla wszystkich pracodawców, praca zdalna jest bardzo dobrym wyborem dla epileptyka.
A jak wygląda rzeczywistość tej kampanii i tego, jak przyczyniła się do zmiany i poprawienia sytuacji osób chorych na epilepsję, jeśli chodzi o samorządowców, jeśli chodzi o parlamentarzystów, bo wiem, że z tą kampanią również na tych poziomach docierałyście. Jakie działania zostały podjęte, bądź jakie są w planach dzięki tej kampanii?
Oczywiście jest pewne otwarcie ze strony parlamentarzystów. Mamy otwarcie ze strony na przykład marszałka Senatu, ale w naszym przeświadczeniu to jest jednak mało. To jest jednak rzecz niewystarczająca. Jeżeli w tym kraju 1% społeczeństwa ma epilepsję, to musimy założyć, że również wśród parlamentarzystów, wśród celebrytów są osoby z epilepsją. Najwyższy czas, by oni również powiedzieli tak, jeśli nie oni sami, to ktoś w rodzinie mają epilepsję, dokonali tego coming outu. To jest najwyższy czas, by nie tylko powiedzieć, tak, to jest problem ważny, ale cudzy. Nie, to jest problem ważny, ale nasz.
Ostatnio w ramach konferencji osoba reprezentująca płatnika i osoba reprezentująca ZUS powiedziała, jak wielkie oszczędności w ciągu dobrych paru lat przyniosło państwu wprowadzenie nowych terapii na stwardnienie rozsiane. Przez to ludzie pracowali, nie mieli absencji, nie mieli wypłacanych rent i emerytur, byli aktywnymi uczestnikami życia społecznego. Teraz czas na padaczkę i powiedzieć, tak, chory na padaczkę <laughs> może być tak samo czynnym uczestnikiem życia społecznego i tak samym dobrym pracownikiem, nie obciążającym budżet. To jest bardzo ważne i to podkreślamy i myślę, że to wreszcie zostało zauważone.
Bardzo Wam dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy.